Siemka, z tej strony Kacper. Jest to poradnik, w którym chciałbym wam pokazać, nie ten serwer, chciałbym wam pokazać, jak zrobić łatwą zaczep na linkę, no i żeby to wszystko zadziałało. No, potrzebny będzie jakiś budulec, tak zwany, zaczep na linkę, nić, no i TNT. Najłatwiejszym sposobem na zrobienie tego jest tak, tu zniszczyć i tutaj dać. Także dajemy po dwóch stronach, pod tym kładziemy TNT, następnie kładziemy nić, doprowadzamy ją od jednego do drugiego. Tak jak widzicie, jest ona załączona. Teraz wystarczy, że przejdzie się przez nią, a ona zrobi boom. Tak samo działa to z różnego rodzaju zwierzętami. Może zademonstruję taki mały, tak jakby taki mały eksperymencik. Wow, lag. Teraz kładziemy tradycyjnie tu, tu, tu dajemy nasze ukochane TNT. Wchodzimy. Idź stąd. Idź stąd. Dobra, siedzę tu jak chcesz. I to można ulepszyć, tylko to jest najłatwiejsze, jakie może być. Teraz na przykład taki, to jest na potworki można tak jakby, czy coś. O, i nadepnął na to. I on teraz pożegna się z życiem. Trzeci sposób, że nie tylko działa to na tak, tylko już, nie tylko to działa tak, o Jezu, laga miałem, ja. Patrzcie, dobra, zademonstruję. Mamy załączonego i na przykład rzucę na to nić. I automatycznie coś to rozpala.
Możemy też zrobić, znaczy nie próbowałam, teraz mi wpadło do głowy i spróbujemy to. Może się uda. Żeby tu dać, tu dać, tradycyjnie pod tym dać. To jest najłatwiejszy sposób, jaki może być. Pod tym dajemy tu. Tak, jest załączony. Teraz, żeby jakoś do tego, żeby to jakoś podłączyć tu. I może byśmy zabrali sobie... Nie mogę się odnaleźć w tym nowym... O. Albo może dźwignię. Dźwignię też możemy. Pisa na razie nam są niepotrzebne. I kładziemy dźwignię tu i spróbujemy, czy działa. Nie? A może gdybyśmy zrobili to w taki sposób, że tu i tu. O, nie. Nie, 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 nie. To nie tak miało działać. Nie, w dokładny sposób to tego tak nie da rady, bo to jest to samo co kiedyś, po prostu najłatwiejsze zrobiłem. Tamto się w ogóle nie liczyło, co ja zrobiłem. Wystarczyło zrobić coś takiego i to było to samo, co tu zrobiliśmy. Tak. Dobra, no to tutaj przedstawiłem wam trzy sposoby na pułapki, tak jakby ja na działanie. Dokładnie też nie wiem, ale takie podstawowe, co się dowiedziałem, ponieważ teraz nowa wyszła wersja, takie, no tak jak pewnie wiecie, 1 czy 2. No i zaczep na linkę. Dobra, no to trzymajcie się do kolejnych odcinków. Czołem, cześć, nara, pa pa!